W poprzednim odcinku.
No jaki niemiły.
Wypad.
Ho, ho, ho.
Marnujesz mój czas.
Bo nie będę miziać ci piórek.
Miziaj piórka.
Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Hatoful Boyfriend. Jest
Cześć.
ze mną Ksarme.
Jestem.
I cóż, kontynuujemy ścieżkę Shuu.
Poszuwamy się naprzód.
<laughs>
Czytaj swoją kwestię.
Czyszczenie klasy zajęło nam dłużej niż zwykle. Muszę się pospieszyć do pokoju lekarskiego.
Orgazm!
O co chodzi? Trochę mi się spieszy.
W sumie to nic ważnego, ale słyszałaś może o siedmiu tajemnicach świętej gołębiacji orgazmie?
Ta szkoła ma nawet swoje straszne opowieści? Opowiadaj.
No dobra, więc widzisz, jest taka jedna, która mówi, że czasami uczniowie znikają w gabinecie doktora tylko po to, aby pojawić się ponownie jako omnomowanie na stołówce albo pióra w sklepiku szkolnym.
To brzmi dla mnie jak miejska legenda.
No w sumie to tak, ale doktor Iwamine jest trochę podejrzliwy, nie sądzisz? Więc bądź ostrożny, okej, cześć.
Sam często chodzisz do gabinetu lekarskiego, prawda?
Już się z tobą pożegnałem. Czemu kontynuujesz tę rozmowę?
<laughs> Bo tak mi każe scenariusz. Czy skrzywdził cię kiedykolwiek w jakiś sposób? I możesz powiedzieć wszystko, Ryota. Naprawdę, możesz mi zaufać. <laughs>
Nie. Ale. Cóż, jesteś dziewczyną orgazmie. Trochę się o ciebie martwię.
Jesteś dziewczęcym orgazmem.
Nie z tego się śmieję, nieważne.
A z czego?
Nie wiem. <laughs> Ała.
A z czego się śmiesz? Nie wiem. Typowa Lena, 10 na 10.
Wcale nie typowa Lena.
Typowa kobieta niech będzie. Za dużo hormonów. Kontynuując.
To wszystko dlatego, że musimy golić nogi. To prawda. Będę ostrożna. Ryota zawsze trochę przesadzał. W każdym razie nie mogę dać jej czekać za długo. Przepraszam. Ha? Yua i doktor rozmawiają o czymś.
To niesamowite!
No!
Jaki szok!
O!
Normalnie ona jest tym zszokowana.
Może pierwszy raz widzi ich rozmawiających ze sobą.
Z reguły tylko są w tym samym pomieszczeniu i jakoś tak.
Tak. Tak.
Patrzą sobie w przeciwne strony.
Tak.
Czy naprawdę myślałeś, że ja nie zauważę? Wyglądasz, jakbyś wstał lewym skrzydłem. O czym w ogóle mówisz? Nie. Nie powinienem musieć się wyjaśniać. Wiesz dokładnie, o czym mówię. Mówiłem ci, żebyś nigdy nie dotykał mojego biurka. Czyż nie?
Groźne.
I co sprawia, że sądzisz, że kiedykolwiek to zrobiłem?
To nie wygląda dobrze.
Orgazmie, tu jesteś, mon ami. Orgazm mnie wesprze. Jeszcze parę minut temu byliśmy razem na dziedzińcu. Powiedziała, że pójdzie do toalety i że ja powinienem iść przodem. Dopiero tu dotarłem. Innymi słowy, nie miałem nawet czasu, żeby przejrzeć twoje rzeczy, doktorze. Zgadza się, mon ami?
O co tutaj chodzi? Wygląda na to, że doktor podejrzewa Yuję, że grzebał on w jego biurku, kiedy go nie było. Przyszłam tutaj prosto ze swojej klasy, więc Yuya po prostu kłamie.
Ja byłam w swojej klasie.
A może jednak Yuya, nie?
Nie, nie, nie. Nie wiem jeszcze, o co chodzi. Nie mogę tak po prostu skłamać. Nie. Ja do tej pory byłam w swojej klasie. Ryota też tam był. Yuya kłamie.
Kurwa!
<laughs> To nie jest ładne słowo. W sensie to tak brzmi, jakbyś wyzywał orgazm.
Kupa!
<laughs> Okej, niech ci będzie. <laughs> Tak, kontynuujmy.
Dobrze zrobione, pani Wiśniowy. Jestem niezmiernie zadowolony, że nasza nowa asystentka jest tak bystra. Jaka szkoda, Yuya. Wygląda na to, że trochę brakuje ci prostej uczciwości. Sądzę, że będziemy musieli przeprowadzić długą, poważną rozmowę. Sami.
<laughs>
Mhm.
Nie mogę zostać i popatrzeć?
Nie, nie możesz.
Doktorek będzie go karał.
Tak. Nie możesz na to patrzeć.
<laughs>
Przepraszam, panienko Wiśniowy, ale czy mogłabyś nas opuścić? To jest bardzo ważne.
O, nie mogłam popatrzeć. Znowu zostałam wyrzucona i nie mogłam popatrzeć. Twarz Yui wyglądała dość kiepsko. Ptaki mają twarz.
Najwyraźniej.
Okej. Doktor Iwamine mnie pochwalił, ale co do jasnej ciasnej się tu dzieje? Okej. Egzaminy końcowe, tak? Tak.
Mhm.
Znaczy semestralne. Okej, znowu dobrze sobie poradziliśmy.
To pewnie. Jej!
Nie.
Bardzo dobrze! Wow!
Tak. Ta scenka już była poprzednio.
No.
A, dzisiaj jest ostatni dzień. Minął już cały semestr.
To już było, więc...
Tak.
A, okej.
Chyba powinnam się dowiedzieć, czy muszę przychodzić w trakcie wakacji do gabinetu doktora, żeby sprzątać.
Sprzątać. No cóż, będę tu przychodzić zawsze, kiedy będzie otwarty budynek, ale sądzę, że nie potrzebuję, abyś tutaj też przychodziła.
Nie ma nic, w czym mogłabym pomóc?
Nie. Coś jeszcze?
Zaginięci studenci?
Tak?
Mhm, tak. Zaginięci studenci.
Ciekawe, gdzie zginęli.
Zastanawiam się nad tym, co Yuya powiedział w zeszłym tygodniu.
To był Ryota.
To był Ryota.
Najmniejsza.
Zobaczę, czy coś może w tym jest. A, proszę pana, słyszałam, że czasem studenci znikają po przyjściu tutaj i...
Kto ci to powiedział?
Nikt konkretny. Wszyscy o tym mówią. To jest trochę jak taka szkolna legenda czy coś.
Więc wierzysz w takie pogłoski?
Co? Nie, właściwie nie. A pomyślałam, że byłoby całkiem fajnie, gdyby okazało się to prawdą.
Byłoby niesamowicie fajnie, gdyby okazało się prawdą, że doktor zabija ludzi, prawda? No, ptaki. Cóż, więc tutaj zakończmy ten temat. Że to byłoby fajne, gdybyś zniknęła. Albo coś podobnego. Ho, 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 ho.
<laughs> Zgaduję, że nie powinnam się spodziewać prostej odpowiedzi tak po prostu. Nie jestem w stanie powiedzieć, o czym myśli doktor, kiedy z nim rozmawiam. O karaniu Yui?
Mhm.
<laughs>
Jej, bieganie, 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 biegniemy.
Tak.
Jej, ładne widoki. Jej, ładne widoki. Jej, ładne widoki. Byliśmy już tu kiedyś.
Na wycieczce.
Jej, ładne widoki.
Okej, mamy jeszcze sporo wakacji. To też było.
A, praca. Czy powinniśmy się zająć pracą?
Czy praca?
Nie powinniśmy się zajmować chyba pracą.
Nie, nie powinniśmy.
Nie zajmujmy się w takim razie uczciwą pracą. Praca jest dla męczaków.
Nie.
Czy coś.
No.
To też już było. Jej, festiwal.
Okej, tak.
Ciekawe, kogo zapraszamy.
Oczywiście, że Shuu. To będzie dziwne.
A może zaprosimy Juję. Zobaczymy, czy żyje.
Nie. Nie.
Ale jestem ciekaw, czy on żyje.
Ale Shuu!
Ale jestem ciekaw, czy on żyje.
Myślę, że tak.
Myślę, że nie.
Myślę, że tak.
Myślę, że nie.
Myślę, że tak.
Myślę, że nie.
Myślę, że tak. Chcemy sprawdzić, czy Juja żyje.
Tak. To się nie wydarzyło, ale
Musimy to sprawdzić.
musimy.
Zaproszę Juję. Ha? Telefon nie jest podłączony do sieci. Może się rozładował. Pójście samemu to żadna zabawa. Chyba zostanę dzisiaj w domu.
Rip Juja.
No.
Rip Juja.
Trochę za mocno go ukarał Shuu.
P. P. Wracając do rzeczy, które aktualnie się wydarzyły.
A więc zaprosiliśmy Shuu na festiwal.
Czego ode mnie chcesz?
<laughs> Co? To pan doktor!
Jej! Tak!
To było raczej przerażenie, ale... Kropki. Po prostu kropki. Czy to tyle? To ja idę do domu. A, to nie było przerażenie.
To nie było przerażenie. Przepraszam. Myślałam, że pan nie przyjdzie. Ale nie miałam nic lepszego do roboty i stwierdziłam, że nawet jeśli jest to tylko 0,05% szansy, to zawsze warto było spróbować.
Zaprosiłeś mnie oparte o takie prawdopodobieństwo. Fascynujące. Wydaje mi się, że mam ochotę pouczyć się trochę o etologii naczelnych następnym razem. Ale zmieniając temat. Czego ode mnie chciałaś?
Chciałam iść z tobą na festiwal.
Festiwal? Wybacz, ale nie piszę się na bezużyteczne przesądy.
Wydaje mi się, że 99,95% ludzi będzie tutaj po prostu dla zabawy, nie ze względu na wierzenia.
Rozumiem. W takim razie dotrzymam ci towarzystwa. W zamian za twoją lewą rękę oczywiście.
Moją lewą rękę?
To by ci sprawiało problemy przy twoim aktywnym, młodocianym, licealnym trybie życia. Dobrze, w takim razie zgodzę się na pukiel twoich włosów zamiast tego.
W porządku. Tak, jest zboczony. Juhu!
Eksplozja!
Tego nie było wcześniej.
Fajerwerki. Jak cudownie.
Znaczy się, pan też lubi fajerwerki?
<laughs> Ojej, czy to jest to Dark Souls? Nawiązanie?
Nie wiem.
Mam nadzieję. <laughs> O rany. O rany, Shuu jako Solaire. O, o, o. Tak wielce jaskrawy, tak wiem. Taki potencjał. Gdybym tylko ja mógł być równie wielce rozżarzony. Ho, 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 ho.
Okej.
To jest dosłowny cytat z Solera z Dark Souls.
Okej.
Dosłowny, if only I could be so grossly incandescent. To jest dosłowny cytat.
Okej.
Jej nawiązanie do Dark Souls.
Jej.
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 Jej. Jej.
Jej!
O. A nie jestem pewna, czy chcę wiedzieć, o czym on dokładnie myśli.
O Dark Souls. Grał.
To w jego stylu.
Mhm. Dobrze się dziś bawiłem. Dziękuję ci, panienko Wiśniowy.
Mhm. Poszedł sobie z zadowoloną miną. Trochę się martwiłam, że będzie próbował mnie studiować, ale cieszę się, że dobrze się bawił. Późny zachód słońca w lecie sprawia, że łatwo mi jest siedzieć do późna. Mam wrażenie, że mój wewnętrzny zegar trochę się zepsuł. Chyba zjem jakiś udon i pójdę do domu, zanim otrzymam życiową lekcję. A, chwila. Czy to nie jest pan doktor? Dobry wieczór, doktorze.
<gasps> Wykrzyknik. A, to ty. Czy twoim zdaniem to odpowiednia godzina dla ucznia liceum, aby sobie po prostu spacerować?
Ha? Ha. Ma błoto na skrzydle.
No nie, tylko nie błoto.
<gasps> No nie, on jest brudny, fu.
Niewiele spośród nocnych rozrywek tego miasta jest interesujących. Być może powinnaś iść do domu?
Mam zamiar zapytać się, co robił. A, proszę pana!
Tak.
A co pan tutaj robi?
Nic. Zupełnie nic. Szedłem właśnie do domu. Po prostu tędy przechodziłem.
Ale jak pan sobie po prostu spacerował, to jakim cudem się pan tak ubłocił?
Kropki. Zapomniałem, że naczelne nadal mają bystry wzrok w ciemności. Cenna informacja w rzeczy samej. Dziękuję ci, panienko Wiśniowy. Dobrej nocy.
Chwila! Nie odpowiedział pan na moje pytanie.
Pozbywam się czegoś.
Ha?
Po prostu wyrzucałem rzeczy, których już dłużej nie potrzebuję.
Spieszył w noc. Pozbywać się czegoś? Co? Śmiecenie jest złe, doktorze.
Powinniśmy to podnieść.
I wyrzucić tam, gdzie trzeba.
Czemu tego nie podnieśliśmy?
Nie wiem, bo jesteśmy głupi.
Przecież to był zakrwawiony nóż.
Albo szczątki.
Albo szczątki.
No, no.
Yui. Na przykład ptaszek.
Ja nie ma ptaszka, ma kołak.
Juja jest ptaszkiem.
O nie! Znowu do tego wracasz.
Tak.
<laughs> O nie.
On cały jest ptaszkiem.
O. O. To też było. To było o tym, że lecimy do szkoły, bo...
Bo jest środek nocy.
Tak.
W sensie środek dnia, w sensie...
No. W sensie następnego dnia się wakacje, znaczy wakacje kończą dopiero.
Oczywiście, że
Tak.
olewamy go zupełnie.
Wracamy do swojego leża.
I oddajemy miecz królemu Macedonii. Czy coś.
No nieważne, podbijamy ziemię.
A nie, jesteśmy królem Macedonii.
Tak. A, poczekaj chwilę.
To też już chyba było.
Dobrze, moi drodzy, będziemy kończyć. Trochę krótszy odcinek nam wyszedł, ale
No nie wiem, czy krótszy. Zobaczymy po cięciu.
zobaczymy po cięciu. Dzięki serdeczne za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku, który pewnie będzie już ostatnim na ścieżce Shuu.
Być może.
Być może.
Zobaczymy, ile będzie do czytania.
No, trzymajcie się.